Dobry wieczór, Jolanta Konopka. Zapraszam na późnowieczorne fakty. Protest anestezjologów zostanie rozszerzony na cały kraj i zaostrzony. Tak postanowiono w Poznaniu na spotkaniu Zarządu Głównego Związku Anestezjologów.
W Polsce głoduje około 1000 anestezjologów z 33 województw. Nieoficjalnie wiemy, że jutro dołączą do nich koledzy ze wszystkich pozostałych regionów. Obrady anestezjologów toczyły się przy drzwiach zamkniętych. Zza nich można było usłyszeć tylko oklaski albo bardzo emocjonalne wypowiedzi. Anestezjolodzy zaostrzają protest, bo jak mówią, teraz decydują się losy przyszłorocznego budżetu, a w jego projekcie nie ma śladu funduszy na podwyżki i lepszy sprzęt. Prócz rozszerzenia protestu, związek zapowiada też zaostrzenie, ale nie poinformowano na razie, w jaki sposób to nastąpi. Jolanta Hajdasz, Fakty, Poznań.
Ksiądz prałat Henryk Jankowski po powrocie z Rzymu powiedział, że podtrzymuje wszystko, co powiedział w kazaniu 26 października. Przypomnijmy, że przed 2 tygodniami prałat Jankowski stwierdził, że nie można akceptować mniejszości żydowskiej w rządzie. W tym tygodniu zwierzchnik prałata arcybiskup Tadeusz Gocłowski zabronił mu wygłaszania kazań. Dla faktów Przemysław Barbrich.
Nie zmieniam swojego zdania.